Cześć wszystkim, z tej strony Zwycięzca, witam was w końcu w kolejnym odcinku z Need for Speed Worlda. Eee, I tak. Wiem, że nie było odcinków dość długo, mm, po prostu nie miałem wen, zresztą no nie chciało mi się nagrywać, po prostu, po prostu wprost. <laughs> Po prostu odpowiem. Eee, kurde, ser mi nie wszedł. Eee, odpowiem to w ten sposób. No, fuck. Mm. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo nie zmieniałem opcji gry. Aczkolwiek... Yy, u, kurde, co to było? Od ostatniego odcinka nie zmieniałem chyba opcji gry, więc yy, powinno być na te cztery procent ogólną głośność. Eee, I... Mm, wypadł mi z B M ką. Eee, czekajcie, muszę N, N, E, N dogonić. Aha, jeszcze jedno, tak mi się też przypomniało. Nagrywam samemu, gdyż e, A sześć e, chyba nie może, gdyż e, robiłem, mam, co prawda mam napisane na Skype'ie pewno, pewno powiadomienie, a Skorpion już się obraził na, fo, na, na focha. <laughs> Obraził się na Need for Speed i, znaczy ma zbanowane konto, to na zbanowane konto nie wlezie. Co jest logiczne. Um, nie wle-, nie wejdzie, tak jak już mówiłem, na zbanowane konto, więc niestety jestem zmuszony, żeby nagrywać, żebym nagrał albo samemu, albo z A sześć, albo z Tomkiem, którego aktualnie nie ma, czyli mister Kaszpirowski. Eee, albo Kaszpirowski kropka p l po prostu. Um, albo z jako zero. Powiedziałem jako zero, żebyś się nie czepiał. Łato kupek. No kurde, nawalają mnie wszyscy. No co za chamstwo w państwie. Okej, czekajcie, zrobiłem cięcie. Okej, jestem po przerwie. No, po prostu odpisał, że aha, że aha. Eee, to jest dobre, zmienić sobie jeszcze samochód, bo dawno nie jeździłem e, b, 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 Fordem G T.
Wiem, że, wiem, że dziwnie wygląda, ale e, jak dla mnie jest akurat. Okej, wyszukajmy zawodu. O, Main Street. Do Main Streeta chcę się, chcę się, chcę się dołączyć. E, lubię tą trasę i... Czekajcie. dwadzieścia osiem. Z tymi dwoma jedynie mam szansę. M R D i M R D. A z pozostałymi... No fajna. Z pozostałymi nie mam szans. Ten ma Nissana G T R V S P. A i teraz mi się przypomniało, wiem, że możecie to odebrać jako żart. Yy, ale to jest po prostu czysta, yy, po prostu czysta propozycja. Dziwnie to brzmi, tak, wiem, że dziwnie po... Nie, słuchajcie, nie mogę. Wiem, że dziwnie to brzmi, lecz po prostu... Yy, po prostu tak. Yy, jak wiecie, jedenastego listopada jest wolne. Co prawda nie wiem, czy pociągi jeżdżą, albo autobusy. Mm, e, ale ja mam możliwość, e, bo mam w dziesiątego wolne, dziesiątego, jedenastego, czyli dziesiątego listopada, mm, spotkania się w Słupsku z wami. Kurde, nie ten power up. Czwórkę chciałem. Nie patrzyłem się na, na, numer, na numeryczną. Eee, możecie to odebrać jako żart, aczkolwiek to jest, e, mówię serio, że no, eee, fuck. Sorry za to, mm, że zobaczycie mój internet. <laughs> Po prostu sam, nie wiem, dlaczego mi się samemu internet włącza. W znaczeniu takim, że same reklam, samemu mi się reklamy odpalają. Eee, ja nie mam antywirusa, czyli podejrzewam, że to jest spowodowane właśnie tym. Eee, kurde, ten, ten Ford G T nawet nie wyciągnie przez ten spoiler do odpowiedniej prędkości. Eee, chcecie, to możecie zajechać, pogadać. Eee, w opisie macie informacje, e, gdzie, gdzie, kiedy... Nie, na Facebooku dam wam znać. Na Facebooku e, dam wam informacje odnośnie tego, kiedy by to było. E, ło! Przeniknąłem przez to, to coś. E, kiedy by to miało miejsce, więc... Ło! Po prostu chcecie, to możecie zajechać, pogadać.
I tak założę się, że nikt nie, <laughs> że nikogo nie będzie. No, jedynie z mojego drugiego kanału na YouTubie, e, na którym nagrywam takie filmy specjalnie wydurniające się mm, z kumplem, więc z tamtego kanału osoby, które oglądają tamten kanał, wiedzą, o co chodzi i, przyj- i z tego, co ja wiem, przyjdą, bo się pytali zresztą mnie. To dałem na grupie, znaczy na grupie, na fanpage'u informację. No fuck, ale mi się zdarzyło. Kurde, myślałem, że jeszcze jest dziesięć minut, a już jest dopiero sześć niecałe. Aż czekajcie, może ten... Nie chcę się ścigać. Eee, ten Ford byłby lepszy do ucieczek. Hmm. Czekać, muszę jedną rzecz zobaczyć. A dobra, muszę się muszę zawrócić. Okej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy z tym śledziem. Jaki pedal, pedalski kolor. <laughs> Przynajmniej ja nie mam różowego auta, więc nie macie co się bulwersować. Gość miał chyba różowy czy fioletowawy. Mm. Chociaż nie wiem, czy to nie była przypadkiem dziewczyna. No ale <laughs> nieważne. Znaczy, Skorpiona w zasadzie mogę usunąć ze znajomych. No, w Need for Speedzie. Uhu. O kurde, nie wyszedł mi skok. Dobra, nieważne. Lol. Okej, dołączymy sobie do ucieczki. Hajs, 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 ha, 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 hajs, to jest Mitsubishi Club Sport Quattro. Ej, dlaczego nie ma aut? Zacznijmy samochodów. O, jest. A to jest ten mały, co wygrywaliśmy. O, spam, znaczy... Spamuję, znaczy chodzi mi o to, że chwalę się angielskim. <laughs> Oczywiście to był żart. No i czyli zaczęło mnie przycinać. No, cholera.
Dispatch fifty-five gold.
No, zamknąłem internet i od razu jest lepiej.
One suspect.
Tak, wiem, że widzieliście przez chwilę internet, ale...
That's a roger.
Ale... Ee, tak jak już wspomniałem wcześniej, sam nie wiadomo, dlaczego mi się odpala. O, dzięki, gościu. Au. No nie.
Na końcu odcinka też jeszcze powtórzę ee, to, co mówiłem na początku odnośnie tego, że chcecie, to możecie wejść się spotkać. Pogadać, sorry. Przyjechać, spotkać, pogadać. Nie wiem jak tam... Wypadł.
I need more units out here. All available units to my location now.
Nie pamiętam tą, e, ten moment z... Jak grałem z... Ło, ale poleciał słuch. Z A sześć King Tatą. To był cytat, cytuję. Kurde, grubasy zajrzał mi drogę, coś tam, coś tam. Ale cholera. Ej, ten samochód jest nawet fajny, bo jest niski. Nie. Fuck, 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 fuck. Eee. Jak chcę mnie zaresztować, skoro ja się przemieszczałem? To było dziwne. Nieważne. O, dopiero teraz zauważyłem, że jak migam, też mi, mi sam, samochód mi miga, to że jest obok narysowana taka ikonka kajdanek i odliczanie czasu. No zjeżdżać mi z tym radiowozem ode mnie z tyłka. Kurde. Myślałem, że trafiłem obok. Kuźwa mać, co za mędy ruskie. No i założę się, że on wiedzie. Nie będzie na mnie czekał. Lol.
Copy that. Uh, code six under arrest. Just hold him there. We'll get a wagon over to you A S A P.
Bezlitosna siła. Wychodzę, bo nie chcę. Eee, tym będę sobie teraz pojechać. Quattro? Niech będzie. Dobra, ostatni wyścig sobie pojedziemy. Dołącz. Nie wiecie co ja kliknąłem, ale to już nie... Dla was nieistotne. <laughs> Tak, kliknąłem jeden gracz. Wow, wow, wow. Ty, Koenigsegga ma. Killa ma Koenigsegga. <laughs> No, ten samochód jest dużo lepszy, aniżeli ten Ford G T. I zastanawiam się, czy go sprzedać, znaczy nie Ford, tego Forda G T, co nim przed chwilą jechałem, czy sprzedać yy, w Need for Speedzie, czy, czy zostawić go sobie. Bo on jest dobry do ucieczek drużynowych, znaczy ogólnie do ucieczek przed policją. Wow. A ten jest dobry do wyścigów. Z tego co ja za, za, zauważam. Fakt. Więc no, jak chcecie, to możecie mi napisać też w komentarzu, czy sprzedawać tamtego Need for Speed, tamtego B B B Forda G T, czy też nie. LOL, co to miało być? Dobrze, że wziąłem ten ee, tor, bo na torach, na torach mam na torach w znaczeniu okrążeniach mam ee, tarczę. Jeżeli by ktoś na mnie użył magnesu na ruch uliczny, to bym mógł się obronić wtedy. Chłe, chłe, chłe. Fuck. Jak walnę w ścianę tym samochodem, to zauważyłem, że on wjeżdża na tą ścianę, nie... Jeżeli nie wyhamuje, jeżeli nie wyhamuje, to on mi wjedzie na tą ścianę. O, ale łukiem zrobiłem. Kosząc przy okazji drzewka. Uj! Jump! Jump! O kurde. Cholera, po co ja dodawałem to okrążenie? <laughs> Nieważne. No, pieprzony. Głupek. Jakby postaram się, nic nie obiecuję, ale postaram się w tym odcinku, znaczy w tym tygodniu nagrywać częściej e, te odcinki. Ogólnie mówię, nie, nie tylko z Need for Speeda, e, ale też i z innych gier typu Need for Speed i Minecraft, bo Minecrafta już dawno na moim kanale nie było. Co prawda wiem, że chcie, chcie, chcecie, żeby e, Need for Speed był główną, e, główną serią. Tej serii teraz się specjalnie wydurniałem, <laughs> jakbyście nie, nie załapali. Kurde, ile tych niterów, nit, niter, nitrów, nit, ile sztuk nitra, no. Żyję, ale fajnie, mi się, fajnie to wyglądało, jak, jak leciałem.
No weź rzuć ktoś na mnie magnes nieruchomiczny, no. O, ktoś do mnie do domu wrócił. Teraz sorry, jeżeli słyszycie kota, ale mam po prostu drzwi otwarte od siebie, od pokoju. Ona się po prostu wydziera, jak słyszy, że ktoś idzie. O, Rusty nie dogania, a Kanizek jest przedostatni. No, akurat yy, mnie na zegarku wybija dwudziesta trzecia, a jest, na czasie jest piętnaście minut ponad, prawda? Odrobinę, ale ponad yy, no prawie się jej wyjdę, do, wyjdę z kryjówki. Tak więc yy, to by było na tyle w tym odcinku z Need for Speed Worlda. Wiem, że krótki, ale yy, jak, jak gram samemu, to muszę po prostu takie krótkie nagrywać. Także komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. Do zobaczenia w... Aha, w następnym odcinku i na razie i cześć. Jeszcze nie wyłączajcie, gdyż e, powtórzę po raz kolejny, tak jak już wcześniej wspominałem, jeżeli chcecie po, pogadać, po, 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 po prostu pogadać ze mną, to możecie sobie przyjechać, e, możecie przyjechać do Słupska dziesiątego albo jedenastego listopada. Jeszcze informacje będziecie mieli na mm, Facebooku, na fanpage'u. Ehm, wiem, że odbieracie to jako żart, ale po prostu ja mówię serio teraz, że jak chcecie, to możecie. Jeżeli nie, no to... to nie. <laughs> Dobra, więc jeszcze raz, także komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. Cześć!